Młodzieżowa Grupa Konsultacyjna to grupa młodych osób, które przedstawiają władzom potrzeby młodzieży i pomagają w organizacji wydarzeń kulturalnych.
Pochodzimy z różnych części gminy Grodzisk Mazowiecki i tworzymy zgrany, zaprzyjaźniony zespół, który działa na rzecz lokalnej społeczności.
Chcesz się zaangażować w życie naszej gminy? Masz pomysły? Chcesz się dobrze bawić? Dołącz do nas, do Młodzieżowej Grupy Konsultacyjnej w Grodzisku Mazowieckim.
Dzięki wsparciu, które otrzymujemy od gminy Grodzisk Mazowiecki, tworzymy wiele ciekawych inicjatyw skierowanych do młodzieży i nie tylko.
Zorganizowaliśmy już
Grodziski Dzień Młodzieży. Największe w naszej gminie wydarzenie skierowane do młodzieży. Maratony filmowe. Wspaniałe młodzieżowe wieczory spędzane w naszym grodziskim kinie.
Koncerty. Cykl charytatywnych koncertów dla Kubusia, Patrycji i Paulinki. Silent Disco. Świetną zabawę przy muzyce dla młodzieży.
Podcasty, serię rozmów z inspirującymi postaciami związanymi z Grodziskiem, trasy z zadaniami i nagrodami, czyli coroczną wakacyjną grę miejską. Pojawiliśmy się także w lokalnych mediach.
Dołącz do nas! Z Tobą możemy jeszcze więcej.